Witam wszystkich. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić portal do Netheru. Yy, do nieba się znaczy. Budujemy go podobnie jak, yy, do, jak portal do Netheru, tylko że zamiast yy, zrobienia to tego z yy, obsydianu robimy z glowstone'a, który znajdziemy oczywiście w Netherze, i odpalamy wiaderkiem wody. Przenieśmy się. I jesteśmy w niebie, jak widać. To wszystko na dziś. Pamiętajcie o ocenianiu, subskrybowaniu i proszę uważać na różne stworki, które tutaj lubią krążyć i zabijać. Co prawda ja to zrobiłem na kreatywie, ale działa to w ten sam sposób.